Dziewczyny, odkryłem w sobie pierwiastek kobiecy.
Nie osłabiaj mnie. Masz pojęcie, co to w ogóle znaczy być kobietą?
Rozważną.
I romantyczną. Zawsze trendy. Tak, ale i dla rodziny. Rozchwytywaną.
I z bogatym wnętrzem.
No i smak mieć zasadniczo niebanalny.
I no, te, no, czy w... No, i...
No proszę, mężczyźni są z Marsa.
A kobiety?
Skąd chcą?
Tak.
Berlinki mówią same za siebie. Są parówki i są berlinki.
Wyrazisty, naturalny smak Cejlonu kryje w sobie każda filiżanka czarnej herbaty Big Active. Tylko tyle i aż tyle. Big Active Black Tea. Dasz się zaprosić na prawdziwą herbatę?
Skittles. Skubnij tęczy. Spróbuj tęczy.
Oddycham swobodnie. Mieszam smaki i chłonę zapachy. Oddycham głęboko, bez ograniczeń i ucisku. Po prostu korzystam z życia, bo zatoki nie są moim problemem.
Acatar Complex to jedyny preparat zawierający opatentowany składnik Paractin, który wspiera oczyszczanie zatok. Acatar Complex – zdrowe zatoki. Wypróbuj również nowy Acatar Hipertonik do udrożnienia i pielęgnacji zatok.
Oto jak rośnie przyjemność. Aby na dobre zadomowić się w środowisku naturalnym człowieka, jako herbatka miętowa Zielnik Polski. Herbapol, przyjemność, masz to w naturze.
Tragedia. Pora roku i moja dieta pewnie im nie pomagają. Twoje za to wyglądają super. Jak ty to robisz?
Moje też były łamliwe i wypadały. Okazało się, że mam niedobór biotyny. Dlatego regularnie stosuję Biotebal. Biotebal ma najwyższą dawkę biotyny na rynku, a dodatkowo to lek, a nie suplement diety. Działa leczniczo.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wypróbuj nowość. Kosmetyki, szampon i odżywkę przeciw wypadaniu włosów Biotebal.
Nauka jest taka prosta z nowymi zestawami Lego Duplo. Obracaj kolorową karuzelą i ćwicz umiejętności manualne. Baw się i licz z pociągiem z cyferkami. Nowe zestawy Lego Duplo już od 18 miesiąca życia.
Darling, I was made for you.
Coca-Cola w nowej odsłonie. Ten sam wspaniały smak. Wybierz swój wariant.
Lubię być w ciągłym ruchu, więc moje soczewki kontaktowe muszą dotrzymywać mi kroku. Soczewki Dailies Total One z unikalną technologią gradientu uwodnienia to komfort przez 16 godzin. Nie czuję ich na oczach.
Dailies Total One. Wejdź na zakontaktowani.pl i odbierz darmowe soczewki na próbę.
Mogę stawać na głowie. Mogę być nawet w kilku miejscach naraz. Mogę biegać od rana do nocy, dbając o siebie i bliskich. Wiele mogę, ale nie mogę przewidzieć przyszłości. Dlatego w Avivie ubezpieczam zdrowie i życie.
W Avivie masz prywatną opiekę medyczną, a w razie ciężkiej choroby lub niezdolności do pracy nawet do 800 tysięcy na leczenie lub spłatę kredytu.
Wiele możesz. Ubezpiecz rodzinę w Avivie.
Sprawdź u agenta na aviva.pl lub w Ekspanderze.
Aviva. Dobrze pomyślane.
Mam zapalenie pęcherza. Wyjątkowo silne. Potrzebuję furaginy. Tylko nie mam recepty. Dafurak Max? Furagina dwa razy silniejsza niż inne produkty? Nawet te na receptę? Poproszę.
Dafurak Max to podwójna dawka furaginy. Szybko leczy zapalenie pęcherza, a pełna kuracja zmniejsza ryzyko nawrotów infekcji. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Dafurak Max. Jedyna furagina w podwójnej dawce.
Przepraszam, czy ktoś z Państwa ma probiotyk, który bierze się razem z antybiotykiem?
Mam Enterol.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Enterol. Z antybiotykiem mu po drodze.
Rutyna? Wyrwij się! Niech rozkręci cię 5 warstw. Orzechy, czekolada, wafelek, mleczne nadzienie, karmel oraz chłód lodówki. Maxi King. Odgryź się rutynie.
Przed nami Agent Gwiazdy w kolejnej argentyńskiej odsłonie.
Ale te pieniądze, nie dam rady.
Nowe, trudniejsze zadania i nowe dylematy. Jak będzie tym razem?
Mateusz, bierz za wiem, k***a, to idź! Cicho!
Nowi uczestnicy. 14 znanych osób ze świata show biznesu, sportu i telewizji. Kto z nich jest agentem?
Nowy sezon Agent Gwiazdy. Od wtorku 14 lutego o 21:30 w TVN.
Wróciłeś.
Kraków zdaje się dawno nie miałem okazji widzieć pana.
Krew. Panie Edgej. Zła krew.
Zbadaj tę sprawę. Znajdź tego, kto to zrobił.
Nowy serial. Paweł Małaszyński. Magdalena Cielecka.
Strasznie ostry ten twój smok. Ty też taki jesteś?
Belle Époque. Od środy 15 lutego o 21:30 w TVN.